Hej, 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 kochani moi, witam Was w 21. Zdrapmasie na moim kanale. Standardowo wyjmujemy 21 pudełeczko, otwieramy w kinderku 21 okienko, w świątecznym odliczaniu zdrapujemy okienko numer 21. Mamy dzisiaj również premierkę Zielona Kasa. Kiedyś był taki film Zielona Mila. Nie wiem, czy ktoś oglądał. Fajny. Mamy 6 sztuk. Moja inwestycja to 30 zł. I zobaczymy. Ja tu już sobie z góry oderwałam, bo nie <laughs> chciałam tutaj psuć kopertki, co przysłała mi tu moja Kasieńka z kanału Dark Kasia. Do Kasieńki Was serdecznie zapraszam. Link zostawię Wam w opisie. Myślę, że większość z Was Kasię zna. Kasia też robi zdrapmasy, drapie zdrapki polskie, niemieckie, ponieważ mieszka w Niemczech. Zachęcam Was. Jeszcze trochę, jeszcze trochę Kasi brakuje do 1000 subskrypcji. Wpadajcie do niej, zostawiajcie łapeczki, suby. Na pewno będzie zadowolona, będzie się cieszyć. A teraz co? Bierzemy, tak? 21. I co my tu mamy dobrego? Na kinderka zawsze można liczyć. O Jezu, dawaj tu. Zaraz Wigilia. Masakra. Masakra. Kinder Bueno Mini. To tym razem chyba ciemne. Dokładnie. Będzie zeżarte. No szkoda, szkoda, ale no takie życie, czas leci. Teraz tu mamy, żeby tutaj tego mojego potworka nie zepsuć. 21. Oj, proszę, jaka piękna choinka. Co my tu mamy? Coś wydaje mi się, że tam jest baton. No i jest baton. Pytanie tylko jaki. Cytrynka, płatki owsiane. No i co z tą rozdzielczością? Jak dla chomika, jak ja to mówię, owies. I orzechy nerkowca. No powiem Wam, pierwszy taki baton. Jeszcze tu sobie z boku doczytam. Dokładnie. <laughs> Dokładnie. Cytrynka, płatki owsiane i nerkowce. Myślę, że będzie super. Będzie zjedzony coś nowego. Pudełeczko z choineczką chowamy na miejsce. Właś tam, dziadu. Okej. Coraz bliżej święta. Patrzcie, znowu nie zapaliłam sopli, ale już nie będziemy się produkować.
Bo i tak już przechodzimy do drapania. Na tą chwilę, jak nagrywam, obejrzałam premierkę u Kasztanków, czyli u Ewelinki, u Dawida. Obejrzałam również u Zdrapersona. On drapie zawsze na premierze całą paczkę. Także szacun, że ci się w ogóle chce. I okej, lecimy z tematem. Zdrapiemy sobie okienko 21. I co my tu mamy? O, lizak. Lizak za tysiaka. No, coś mi się wydaje, że guzik tu będzie. No, ale jeszcze trzy okienka przed nami. Najpierw zrobimy sobie premierkę, później myślę, otworzymy kopertkę od Kasieńki. Zdrapeczki wybierałam sama, numery mam takie: 1, 12, 13, 25, 49 i 50. Jeżeli chodzi o samą zdrapkę, no to koszt jej to 5 zł. Mamy 4 wygrywające liczby i 15 naszych liczb. Wygrywające szukamy w naszych. Jeżeli coś trafimy, no to wygrywamy przypisaną kwotę. Jest worek, worek z dolarem. Standardowo nic nam on nie mnoży. Nie wiem w ogóle, po jakiego dzwona on tu jest. Stopni wygranych mamy 10. Od 5 zł wzwyż aż do 200 tysięcy. Zaczynamy od pierwszej zdrapki. Nie ma co przeciągać. Z tego, co mówiła Ewelinka, to jest warstwa spoczko. Także patrzymy. No i dobrze idzie, dziabiemy bałwanem kasiowym. Szukamy takich liczb jak 29, 29 właśnie dzień urodzin Ewelinki, 16, 9 i 23. A co my tu mamy? 1, 11, 34, 20, szósteczka, tak jak mówiłam, wkład 30 zł, 31, 33, 8, 3, 32, 28, 21, 14, <clears throat> przepraszam, 17 i 7, czyli pierwsza zdrapeczka 1 i pusta, gdzie te kontrolne, A, A, S, As, tak, lotto to as, naprawdę, as pustaków. Zdrapeczka z numerem 12, niulowym. Pozdrawiamy Anię i zobaczymy, czy ta dwunastka coś tu nam da. I szukamy 22, 19, mój dzień urodzin, 9 i 2.
A co my tu mamy? 24, nawet świnie piątaka nie chcą dać. 4, 7, 16, 33, 32, 1, 21, 34, ósemeczka, no same oboki. 18, 17, 31, 28 i 29. No kij wam w oko. CE. Co za mędy. Kolejna zdrapeczka numer 13, czyli Asiowa z kanału. Asiowa z kanału, no Asi z kanału La Fable. Także pozdrawiamy teraz Asię. I mamy 22, 27, 6 i 16. A mamy 6, o proszę, jest wygrana. 31, 22 jest kolejna, szok. 19, 32, no dobrze, bo nie będzie zera, nie? 26 obok, 24, 9, 27 jest wygrana, czyli na pewno z 15 zł będzie. 30, siódemeczka, 22 jest kolejna, 11, 16 kolejna i 21, czyli pewnie 25 zł będzie. No i patrzymy, szóstka, mamy 5 zł, 22, 5 zł, gdzie to dalej było, 27 piątal, tu było 22 piątal i 16 piątal. No to słuchajcie, mamy na tej zdrapce 25 zł, a wkład BB, mój wkład to jest 30 zł. Także jesteśmy w razie W tylko 5 zł na minusie, a jeszcze mamy 3 zdrapki. Zdrapka z numerem 25 i szukamy 36, 20, 17 i 6. A mamy 1, 8, 29, 2, 31, 26, 4, 18, 27, 21, 19, 9, 7, 35 i 13. Jeszcze wór by się przydał, ale na to raczej nie liczę. Kontrolne B, B, L. Ten worek to tak częsty, jak wiecie.
Zdrapeczka z numerem 49 i szukamy 35, 22, 29 i 24. A mamy 23, zaczynamy bokiem, 34 również, 28 też, 19, 33, no co za świnie pasiaste, 17, 16, 14, 20, 12, dwójeczka, 31, 18, 38, trochę przyspieszyłam, nie ma co przyciągać, B, B, C, S i ostatnia zdrapka, również ostatnia z paczki i szukamy 7, 1, 16 i 23, a mamy 27, 31, trójka, 13, 26, 18, 14, 29, 8, 17, 33, 22, 21, 36 i 35. No niestety, no niestety nie wyszliśmy na 0 ani na plus, ale powiem Wam, ja jestem zadowolona, chociaż powiem Wam, tragedia, tak? Na 6 zdrapek tylko jedna wygrała i dała 25 zł. No ale na wydane 30 mamy 25, także taki minus to jak plus. <laughs> A teraz zobaczymy, co tu Kasia nadziabała. Jeszcze raz zapraszam Was do Kasieńki. O matko, zobaczcie jaka... O, coś tu jeszcze w kopercie, jakiś jeleń. A jeleń. Zobaczcie, jaka piękna kartka. Taka 3D. I co ja tu widzę? O matko, kobito jedna, coś ty tu nadziabała. Zaraz coś zobaczymy. O panie, zobaczcie. Mam nadzieję, że widać choineczki. Te takie, no, jak one, renifery. Sobie tutaj damy. Patrzcie, ja wam tu pokażę. O matko. Tu sobie je wsuniemy ładnie. Tak jak wcześniejsze od Monifac. O i git, nie? Świątecznie. Coś ty tu stara napisała. Zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia w gronie najbliższych oraz szczęśliwego Nowego Roku, pełnego nowych wyzwań i radości życzy twoja gangrena, Darkasia, Michał i Jack. <laughs> Gangrena moja, bardzo ci dziękuję. Piękna karteczka, piękna gangreno moja. Ja również życzę tobie, twojemu Michałowi i Jackowi zdrowych, spokojnych, wesołych świąt, przede wszystkim zdrowych i szczęśliwego nowego roku. Jeżeli będziecie balować, to tam uważaj, tak? Uważaj, nie pij za dużo. <laughs> Dziękuję Ci bardzo, serduszka dla naszej Kasiuli, piękna karteczka. I coś Ty mi tu nasłała. O proszę, płateczki pod oczy, aloes i drugie z arbuzem. To musi być pewnie jakaś nowość u Ciebie.
Bo u mnie na pewno nie widziałam. Kasia, słuchajcie, wie, że ja uwielbiam płatki pod oczy. Jak przyjeżdża do Polski, mam okazję się zobaczyć, to zawsze ja alarmuję, przywieź mi płatki. <laughs> I wozi, i wozi, słuchajcie. Oprócz płatków jeszcze dużo innych rzeczy, także dziękuję Ci, kochana. Dzisiaj już mam nasmarowanego ryja, ale <laughs> jutro sobie nałożę po myciu. Bardzo Ci dziękuję za pamięć. I jeszcze zobaczcie zdrapeczki. Mamy grube 500, jak to Kasia mówi, z numerem 19. Patrzcie, moim dniem urodzin. Świąteczna Christmasowa siódemka, w której szukamy siódemeczki. I dwie takie zdrapeczki świąteczne. Choinka, Mikołajek, zobaczcie, no to dziabiemy jeszcze, dziabiemy. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Nie trzeba było jeszcze kasiury wydawać. Może teraz sobie weźmiemy piernika, będziemy łbem. No tu mamy mieć trzy te same kwoty. I co my tu mamy? Mamy pół eurosa, 100 euro, pół eurosa po raz drugi. No i jest, zobaczcie. I jest zwrocik. No i sztosik. Będę Ci coś tam starowinko słała, to Ci to spakuję i będziesz wymieniać. <laughs> Kolejna zdrapeczka tutaj już za jednego eurosa i również szukamy trzech takich samych kwot. I co my tu mamy? Mamy 2 euro, 5 euro, 10 tysięcy euro, 5 euro, 1 euro i 100 euro. Także ta zdrapeczka akurat jest przegrana. Kolejna zdrapeczka, ta świąteczna siódemka. Tu po prostu szukamy siódemki. Jak będzie siódemka, wygrywamy przypisaną kwotę. Jest jakie małe te liczby. Mamy 4, 6, 8, 9, 1, 0 i 2. No niestety siódemeczki nie ma. Fajne te zdrapki zagraniczne. Naprawdę fajne. I ostatnia zdrapeczka, grube 500. Tu Kasia walnęła główną wygraną. Powiem Wam, szok i niedowierzanie. Brawo, jeszcze raz brawo. Tutaj odkrywamy wygrywające liczby i jest to 3, 1 i 6. No i takich liczb szukamy. Mam nadzieję, że widzicie. I co my tu mamy? O proszę, tu mamy siódemkę. 7, 9, 8, 5, 4, 8, 9, 5, 7 i 2. No niestety nic nie wygraliśmy w tej zdrapce, bo ogólnie mamy, słuchajcie, tutaj zwrocik. Bardzo Ci, starowinko, dziękuję. Mamy jeszcze płateczki.
Piękna kartka, kartka sztosik sobie postawię ją. Piękna, piękna. W premierce mamy 25 zł na 30, także subcio. W kalendarzach batonik. No i kinderek, który będzie zaraz opierdzielony. No to ja się z Wami żegnam. A dzisiaj, słuchajcie, o 18 zapraszam Was na wymianę zdrapkową. Miała być wczoraj, ale czasowo nie dałyśmy rady, będzie dzisiaj. Także zapraszam, bo już za długo trwa moje pierdolento. I do usłyszenia, do zobaczenia o 18. Pa, pa, pa.